Wyobraź sobie, 900 ludzi, twoi bracia, twoi sąsiedzi, twoje ręce, przeciwko 15 tysięcy. Nie 15 tysięcy, nie 10 tysięcy, dokładnie 15 tysięcy. Stoimy na chwilę w tej liczbie, bo ona ma wagę, ona waży strach, beznadzieję i niemożliwość. Mur Antiochii na horyzoncie mieni się słońcem, za niego wychyla się miasto, które może paść pod tym naporem. A wśród obrońców stoi on, dowódca, który wygląda na zmęczonego ciałem, lecz niezłomnego duchem, ktoś, kto zna smak porażki i kto zna smak nadziei na granicy rozpaczy. Miasto jest ciche, jeśli liczyć ciszę pośród przygotowań. Kobiety chowają garnki do piwnic, kowale chowają młoty, kapłani puszczają modlitwy jedną po drugiej, krótko, jakby miały wystarczyć. W powietrzu unosi się kurz, zapach dymu i ślad krwi po wcześniejszych potyczkach. Od strony północnej, za wzgórzami, nadciąga armia. Nie jest to masywna armia jednej zwartej osi. To fala, ogromna, rozciągnięta, złożona z różnych oddziałów. Jej siła liczy się tysiącami, liczy się chaosem. Dowódca Antiochii. Jego twarz nosi ślady trudów, blizny, cienie niewyspania, dzień po dniu ciężkiej straży. Może ma rany stare jak wojna, może ból w kolanach, może wzrok, który nie był już tak ostry jak w młodości. A jednak kiedy staje na murze lub wychodzi poza bramy, ludzie widzą coś innego. Postawę, która mówi: pójdziemy. Nie dlatego, że to rozsądne, nie dlatego, że liczby są po naszej stronie. Pójdziemy, bo nie ma innej drogi. Pójdziemy, bo miasto nie może zostać same. Ta decyzja nie rodzi się z fanatyzmu, rodzi się z kalkulacji i z tego, co zostało po ludziach, kiedy logika mówi ucieczka. Pozostaje honor, obowiązek i nadzieja. Dlaczego Antiochia była tak ważna? Bo była jak węzeł, który spinał drogi handlowe, religijne i strategiczne. Upadek miasta to zmiana mapy, w sensie materialnym i symbolicznym. W świetle tego cienia, gdy na horyzoncie rysuje się przewaga wroga, obrońcy muszą wybrać: schować się za murami i liczyć na obronę lub wyjść i spróbować przeciąć linię przeciwnika, nim rozwinie pełną siłę. Wybrać wyjście oznaczało ryzyko, ale też szansę, bo liczba nie zawsze rozstrzyga bitwy. Czasami robi to błąd, czasami psychologia, czasami teren i moment, a czasami tego nie można dowieść, opatrzność czy cud, jeśli kto w to wierzy. Ten poranek zaczyna się od szybkich decyzji. Dowódca zbiera swoich 900. To nie są regularne, doskonale uzbrojone legiony. To mieszanka rycerzy, pospolitych żołnierzy, miejskich strażników, kilku najemników. Wielu z nich ma blizny, większość nie ma wystarczającej liczby koni dla wszystkich. Nie ma też dostatecznych zapasów na długi ostrzał, ale mają coś, czego nie da się policzyć. Dyscyplinę, wiarę i zrozumienie, że próba wyjścia teraz może związać wroga i dać mieście oddech. Scena zebranych przed bramą jest filmowa. Sztandary opuszczone, ludzie pochyleni, twarze w półmroku, ciężar argumentów. Dowódca staje przed nimi, bierze sztandar i podnosi go. To moment, w którym opór staje się działaniem. Powtarzane przez kronikarzy jako chwila, gdy sztandar został podniesiony. Ten akt nie jest tylko symboliczny. To komunikat. Idziemy naprzód, nie czekamy na śmierć za murami.
W oczach żołnierzy pojawia się decyzja. Albo idą, albo zostaną bezimiennymi cieniami. Sztandar powiewa, a on patrzy na twarze, na ich ręce, tak podobne do twoich. To podniesienie znaku nie leczy ran, nie da dodatkowych koni ani jedzenia, ale zmienia dynamikę. Jest jak iskra w suchym lesie. Po pierwszym bloku, jeśli ta historia chwyta cię za serce i chcesz więcej takich opowieści, zasubskrybuj. Tu trafiają opowieści, które przenoszą cię w czasie. Ruszyli. Nie w szyku idealnym, takiego nie mają, lecz w porządku wystarczającym, by być groźnymi. Kroczą wzdłuż wąwozu, który wiedzie poza mury, do miejsca, gdzie teren może przemienić tłum w pułapkę. Planują sfrustrować arogancję wroga. To nie jest atak frontalny na 100-tysięczną armię, to uderzenie, które ma zmusić przeciwnika do podjęcia błędnej decyzji. To myśl taktyczna. Zmniejszyć proporcje poprzez wybranie miejsca i momentu, w którym przewaga liczbowa straci na znaczeniu. Przeciwnik, rozłożony na ogromnej przestrzeni, nie jest jednosklepowym organizmem. Jest jak ocean z pływami. Tutaj masy, tam luźne oddziały, często rozproszone w pogoni za łupem. Część jego sił zajmuje się obozowaniem, część rozciąga się wzdłuż dróg, część zajmuje wyższe wzgórza. To linia cienka, wystarczy nacisnąć w kilku punktach, by wywołać falę. Dowódca Antiochii i jego oficerowie obserwują. Widzą pułapki nie w formie, ale w zachowaniu. Zwiadowcy donoszą o grupach, które oddzieliły się od głównego trzonu, o częściach przeciwnika, które rozeszły się po okolicznych wioskach, by grabić. To jest chwila, której szukali. Rozproszenie. To jest moment, kiedy 15 tysięcy może być mniej groźne, bo rozproszone staje się serią mniejszych sił. Marsz jest wysiłkiem. Niewielka grupa idzie szybciej niż oczekiwano, ciągnąc z sobą ciężar napięcia. Słońce pali, kurz wzbija się w kłębach, konie dyszą. W ruchu krótkie rozmowy, komendy, modlitwy wypowiadane na głos lub pod nosem. Każdy krok jest liczeniem. Każdy krok może być ostatnim. Mężczyźni myślą o domach, o rodzinach, o twarzach, które zostawią za murami. Wiedzą, że to wyjście to nie tylko walka o ziemię, to walka o tożsamość. Kto zwycięży, zapisze się w kronikach, kto przegra, zniknie. I wtedy pierwszy drobny błąd przeciwnika staje się widoczny. Małe grupki rozproszone zaczynają się zbliżać, nie w szyku bitewnym, lecz w niechlujnym rozproszeniu. Pojawia się pycha. Lub i przekonanie, że przeciwnik jest zmęczony, napędza ich do rozluźnienia dyscypliny. Nie ma tu planu na dłuższą kampanię, jest dążenie do natychmiastowej korzyści. Armia, która nie trzyma formacji, która rozprasza się za łupem i za chęcią pojedynczych zwycięstw, traci przewagę. Dowódca Antiochii zauważa to szybko. Jego decyzja jest gwałtowna i chłodna jednocześnie. Uderzyć tam, gdzie linia jest cienka. Rozbić ją, zanim się zdoła organizować.
Przygotowuje klin, formację, którą uzna za odpowiednią dla jego skromnych sił, prostą, ale kruchą, wymagającą odwagi i perfekcyjnego momentu.
Klin ma wąskie ostrze, kilku jeźdźców i ciężko zbrojnych mężczyzn. Za nimi idą piechurzy, gotowi zająć opuszczony teren. To, co zabrakło w liczbach, nadrabia synchronicznością i determinacją. Psychologia bitew jest zimna. Widok ostrza uderzającego w rozproszoną masę wywołuje paniczną reakcję. Człowiek, który ma do wyboru porządek a chaos, często wybiera ucieczkę. Kiedy klin uderza, wydarza się coś, co kronikarze opiszą potem jako przewrót losu. Uderzenie jest szybkie, brutalne w swojej prostocie. Najpierw chaos, potem panika, potem fala. Oddziały wroga, które były oddzielone od głównego trzonu, zaczną się cofać, a ich ucieczka rozprzestrzenia się jak pożar. Jeźdźcy Antiochii, nieliczni, ale zdeterminowani, gonią i krążą wokół uciekinierów, nie dając im czasu do zebrania myśli. Wywołują zamieszanie, a zamieszanie w armii liczącej na łańcuch dowodzenia jest jak poważna infekcja. Komendy giną, zastępy biegną bez rozkazu, a jeden niekontrolowany odwrót może stać się lawiną. W tej chwili teren odgrywa swoją rolę. Wąwóz, brukowana droga, zarośla, wszystkie elementy, które obrońcy znali od urodzenia. Oni wykorzystują każdy zakręt, każdą ścianę cienia. W pewnym miejscu wąwóz zwęża się i tam, jak w gardzieli, napierają ludzie Antiochii. Ci, którzy uciekają, wpadają w pułapkę. Z początku są tylko chaotyczne grupy, potem rosną w panikę, a wreszcie stają się widmem zbitych mas, niezdolnych do odzyskania formy. Oto przewaga, którą dają im warunki terenu. 1 na 10 staje się 1,1, 2 na 1, bo przestrzeń nie pozwala liczbom rozwinąć pełnej potęgi. Nie wszystko idzie gładko. Część sił Antiochii potyka się o własne ograniczenia, brak amunicji, zmęczenie, ból. Zdarzają się także chwile, gdy zdaje się, że wszystko może się odwrócić. Jeden z kontrofensywnych ataków przeciwnika niemal rozbija krótką linię żołnierzy. Ale w tych chwilach dowódca świeci tym, co najważniejsze. Przykładem. On nie stoi w cieniu, on jest pośród nich. Jego rany nie są wymówką. Jego słabość jest świadectwem, że zwycięstwo nie wymaga nieskazitelnej siły, lecz determinacji przewodzenia. Gdy pada komenda, pada ona z jego ust jako ostatnia instancja odwagi. Kroniki, pisane potem przez tych, którzy przeżyli, będą tę sekwencję interpretować różnie. Jedni zobaczą w niej czysto taktyczne zwycięstwo, genialne wykorzystanie terenu, skoordynowane uderzenie w punkt słabości przeciwnika i generalna przewaga dyscypliny. Inni zaś, ci, którzy mieli w sobie przekonanie, że boska ręka kieruje historią, zobaczą w tym cud. Kroniki mówią, że Bóg odwrócił losy, zanotuje ktoś. I to stwierdzenie nie znaczy, że nie było tu strategii. To znaczy, że w umysłach i sercach uczestników w sprzyjających warunkach wiara i wydarzenia wymieszały się ze sobą jak farby na palecie artysty.
To jest zgodne z pamięcią. Ludzie często szukają sensu w czymś, co przekracza zwykłą kalkulację.
Przełamanie następuje w środku dnia. To nie jest efekt jednego ciosu, lecz serii. Klin, kontratak, nacisk na skrzydła, szybki pościg. Moralność wroga załamuje się najpierw tam, gdzie była najmniej zorganizowana. Ci, którzy spodziewali się łupu, znajdują tylko gniew i śmierć. Ich dowódcy tracą kontrolę. Tam, gdzie rozciągała się triumfalna fala, rodzi się cofnięcie, a cofnięcie rodzi panikę. W armii, która liczyła 15 tysięcy, zapanowuje chaos jak epidemia. Ten sam czynnik, który czynił ją potężną, liczba, teraz staje się jej największym wrogiem, bo liczba potrzebuje struktury, a struktura jest łamana przez panikę. Obrońcy Antiochii nie triumfują bez kosztu. Pola bitew przypominają piekło. Rany, zakrwawione sztandary, krzyki. To nie jest chwila triumfu bez smutku. To jest zwycięstwo z ceną. Każdy, kto triumfuje, ma za sobą kolegów, których już nie ma. I ta świadomość nadaje inny smak triumfowi. Smak winy, wdzięczności i zmęczenia. Na placu bitwy znajdują łupy, konie, zapasy. Elementy, które ratują miasto na kilka miesięcy. Ale jeszcze ważniejsze są, jak to mówią kroniki, zmiana morale. Antiochia wstaje z kolan. Pościg jest brutalnie efektywny. Jeźdźcy, którzy gonią, wiedzą, że nie mogą dać wrogowi czasu na zebranie się. Każdy przystanek to możliwość odrodzenia. Ucieczka przekształca się w rozbicie, a rozbicie w rozproszenie, które może trwać dniami. Pewne grupy zostają zniszczone, inne rozproszone po dolinach, jeszcze inne szukają schronienia w odległych osadach. W rezultacie główna siła przeciwna traci centralizację. Logistyka zostaje zrujnowana, morale upada, zaufanie do dowódców pęka. Konsekwencje militarne i polityczne pojawiają się szybko i powoli jednocześnie. Natychmiastowo Antiochia zyskuje przestrzeń powietrzną, nie w sensie literalnym, lecz strategicznym. Nie jest już to miasto tak bliskie upadku. Jego obywatele mają czas, by zacząć naprawiać mury, magazynować zboże, organizować obronę na dłuższy czas. Z czasem natomiast zwycięstwo wpływa na równowagę sił w regionie. Przeciwnicy, teraz zranieni, będą ostrożniejsi. Sojusze mogą się przebudować. Traktaty i rozmowy, które jeszcze niedawno wyglądały niepewnie, nabierają innego tonu. Wszystko to jednak, jak mówią kroniki, zależało od jednego dnia, jednej decyzji, jednego sztandaru podniesionego w porannej mgle. Psychologia tej bitwy jest kluczowa. To, co zwykle nie pojawia się w suchych wykresach, tutaj decyduje. Panika kontra dyscyplina. Kiedy tłum zaczyna uciekać, to nie zawsze jest brak odwagi, to reakcja łańcuchowa. Gdy partie twierdzą, że liczba decyduje, zapominają o tym, że liczba potrzebuje centralnej woli, a ta może być złamana. Dowódca Antiochii zrozumiał to. Zniszczyć koncentrację wroga, a liczba stanie się bezsilna. To umysłowa część bitwy. Manipulacja percepcji przeciwnika, stworzenie złudzenia przewagi tam, gdzie jej nie ma.
W opowieściach, które po bitwie krążyły, pojawia się moment, który nabiera charakteru symbolicznego. Dowódca stojący na pagórku, obserwujący ucieczkę nieprzyjaciela. Jego sztandar jest podziurawiony, jego zbroja poszczerbiona, a on sam zmęczony.
Ktoś rzuca mu puste spojrzenie i pyta, dlaczego postanowił zaatakować, wiedząc o przytłaczającej przewadze liczbowej. On odpowiada prosto. Lepiej zginąć stojąc, niż żyć upokorzonym. To nie jest idealizowanie śmierci, to raczej wyraz wyboru między znoszeniem losu a kształtowaniem go. Odwaga nie jest brakiem strachu, lecz działaniem mimo strachu. Kronikarze, pisząc o tym wydarzeniu, mają swoje własne cele i przekonania. Jedni chcą pokazać, że boska opatrzność zwróciła się ku pokojowi Antiochii. Inni, bardziej pragmatyczni, wyliczają manewry, tereny i błędy wroga. W żadnym wypadku nie można stwierdzić z absolutną pewnością, że cud był bezpośrednią przyczyną zwycięstwa. Ale fakt, że ludzie tak odczytali wydarzenie, jest sam w sobie ważny, nadaje sens i daje nadzieję. Dla tych, którzy przetrwali, wiara jest tarczą, podobnie jak miecz. Być może bez wiary nie mieliby odwagi wykonać tego ruchu. Być może bez dobrej taktyki cud byłby tylko życzeniem. Po bitwie następuje czas refleksji. Miasto liczy straty i zyski. Ludzie zbierają zboże z pól, naprawiają mury, pochowują zmarłych. Są też chwile ciszy, kiedy społeczność siedzi przy ogniskach i opowiada historię tej jednej decyzji, która zmieniła losy miasta. Ta opowieść staje się fundamentem tożsamości Antiochii na wiele lat. Oto jak 900 stanęło przeciw 15 tysiącom i wyszło zwycięsko. To staje się przypowieścią o granicach ludzkiego wysiłku i o tym, co może się zdarzyć, gdy przywództwo i wiara splatają się w jeden impuls. I teraz pytanie, do którego zapraszam cię, słuchaczu, co było ważniejsze w tamtej chwili, bezlitosna taktyka czy wierzące serce? Czy zwycięstwo było wynikiem chłodnej kalkulacji dowódcy, czy też było darem, którego nie da się zmierzyć? Odpowiedź nie jest jednoznaczna. Można powiedzieć, że oba elementy były konieczne. Ludzkie rzemiosło i duchowe przekonanie zadziałały razem. To sprawia, że ta historia jest tak bogata. Nie jedna przyczyna, lecz sieć przyczyn splecionych ze sobą. Refleksja nad moralnym wymiarem zwycięstwa musi też uwzględnić koszt. Każdy triumf niesie za sobą cierpienie. Współczesny obserwator powinien pamiętać, że opisanie bitwy jako cud nie znosi jej brutalności. Wszelkie metafory i podnośne słowa nie zmienią krwi rozlanej na polu. Zwycięzcy pochylają głowy nad grobami swoich towarzyszy. Zwycięzcy też muszą dźwigać ciężar pamięci. To jest moment pokory. Zwycięstwo nie jest powodem do rozkoszowania się przemocą, lecz okazją do wdzięczności i naprawy. Z punktu strategicznego skutki tej bitwy rozciągają się dalej niż tylko do północnych murów Antiochii. Upadłe plany przeciwników, utrata mobilności, utrata zaufania wśród ich żołnierzy – wszystko to wpływa na to, jak będą działać przez kolejne miesiące.
Miasta i fortyfikacje, które jeszcze niedawno były zagrożone, odczują ulgę. Potencjalni sojusznicy patrzą inaczej. Ktoś, kto widzi, że 900 mogło zatrzymać 15 tysięcy, inaczej rozważa sojusze, negocjacje i przyszłe bitwy.
Jednak te długofalowe zmiany nie są natychmiastowe. One rosną powoli, jak drzewo, które zasadzono po burzy. Warto też zwrócić uwagę na dydaktyczny element tej opowieści. W historii wojskowości istnieją lekcje, które przetrwały świeże okrzyki zwycięzców. Lekcja pierwsza. Liczba bez dyscypliny jest niczym więcej niż chaosem czekającym na samozniszczenie. Lekcja druga. Wykorzystanie terenu potrafi przekształcić statystyczną przewagę w pułapkę. Lekcja trzecia. Przywództwo jest czynnikiem, który nie można zredukować do logiki. Jego jakość często decyduje o morale i o przebiegu bitwy. I lekcja czwarta, która dotyka sfery ducha. To, co ludzie uznają za cud, jest często ujęciem natychmiastowej odpowiedzi na tragedię. To sygnał, że w obliczu chaosu ludzie sięgają po sens. Epilog tej opowieści nie jest triumfalistyczny, jest pokorny. Antiochia pozostaje miastem zranionym i jednocześnie ocalonym. Ludzie wracają do codziennych obowiązków z nowym świadomościowym ciężarem, że losy społeczności mogą zależeć od jednego dnia, jednej decyzji, jednego sztandaru podniesionego w porannym świetle. To podniesienie sztandaru staje się symbolem nie tylko odwagi, lecz i odpowiedzialności. Kiedy przyszłe pokolenia będą opowiadać o tamtym dniu, będą mówić o liczbach 900 kontra 15 tysięcy. Będą mówić o bólu i o chwale. Będą też zastanawiać się nad tym, ile w każdym zwycięstwie było ludzkiego wysiłku, a ile interpretacji. Na koniec zostawiam cię z pytaniem, które mnoży się w opowieściach. Co widzisz, gdy patrzysz na te liczby? Widząc 900 przeciw 15 tysięcy, widzisz desperację czy geniusz? Widzisz cud czy rachunek? Odpowiedzi na to pytanie kryje się twoje zrozumienie historii i twoje pojęcie o tym, co to znaczy prowadzić. Jeśli ta opowieść poruszyła cię choćby w jednej jego części, zostaw komentarz, co twoim zdaniem było decydujące – taktyka czy cud. Subskrybuj, jeśli chcesz więcej opowieści, które badają granice między szarą kalkulacją a tym, co ponad nią.